Moja pomysłowość, jeżeli chodzi o konstrukcję do zawieszenia aparatu, to jest po prostu, jestem geniuszem w tym, powiem wam. A, tak, żartuję sobie. Całkiem nieźle mi idzie. Jeżeli chodzi o moje prowizory. Kotek, chodź tu, tylko mnie już nie gryź więcej. No. Przechodzę tak z takim tematem teraz, który pojawił się jak zwykle spontanicznie. Dotyczącym relacji i tego, co w ogóle do swojego życia przyciągamy. W nawiązaniu do odbicia naszego wnętrza na zewnątrz, w świecie zewnętrznym. To, czym żyjemy, to, na co sobie w życiu pozwalamy, to, w co wierzymy, zawsze znajdzie odbicie na zewnątrz. Ale piękne w tym wszystkim jest to, że to się zmienia wraz z nami. Niekoniecznie w to, że zmienią się ci sami ludzie w innych, ale zmieni się na pewno twoje środowisko. Jeżeli nie ludzie się zmienią, to zmieni się miejsce, w którym będziesz. To zmieni się twoje miejsce zamieszkania, być może twoi znajomi, twoja przestrzeń. Po prostu życie cię popcha do tego, bo nie będziesz już gdzieś pasować. Będziesz wystawać i będziesz potrzebować więcej przestrzeni, bądź mniej przestrzeni. Zależy też, kim się stajesz. I na własnym przykładzie chcę wam opowiedzieć o tym, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o moje relacje. Było ich dużo, ale chcę powiedzieć na przykładzie dwóch, bo to było najbardziej dla mnie istotne, bo one się pojawiły jakby w okresie mojego życia takim już dorosłym, dojrzałym, w którym chciałam stabilizacji, ale też jakby byłam coraz bardziej świadoma tego, kim jestem i czego chcę. Ale w każdym razie, no nie do końca też, bo wiecie, to jest tak, że to, czego my chcemy, jest zmienne. My się cały czas rozwijamy i nigdy nie będziemy chcieli ciągle tego samego doświadczać. Kiedy nasycimy się pewnym doświadczeniem, chcemy kolejnego. Fajnie jest to też powiedziane w książce Proś, a będzie ci dane, Abraham Hicks, Esther Hicks, że dzięki pewnym doświadczeniom, które my zdobywamy na swojej drodze i sytuacjom, kształtują się nasze pragnienia. Właśnie to nasze określenie tego, czego chcemy doświadczyć.
I powiem Wam szczerze, że tak jak dotarło do mnie coś takiego bardzo ważnego, że to jest bardzo proste. Kiedy ja byłam w przestrzeni poczucia ograniczenia, w niewierzeniu w siebie, to, czym żyłam i te wierzenia znalazły swoje odbicie po prostu w pewnej relacji, w której się znalazłam. Przyciągnęłam do siebie człowieka, który w tamtym okresie mojego życia, mówię to już o bardzo starych czasach, znaczy bardzo, no starych czasach, bo to było kilkanaście lat temu tak naprawdę to się zaczęło, czy tam 10, może około. W każdym bądź razie to, jak ja wtedy żyłam, czym ja wtedy żyłam, znalazło swoje odbicie na zewnątrz, bo przyciągnęłam po prostu partnera, który odpowiadał tym moim, że tak powiem, akcjom i reakcjom. Nie mogło być inaczej. Ja wtedy też chciałam osadzenia, chciałam po prostu stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa. I to, na czym się skupiałam, do mnie przyszło. To, w co wierzyłam, że może przyjść i że jest możliwe, po prostu przyszło. To nigdy nie pozostaje bez echa. Przyjdzie takie, które będzie kompatybilne z twoim wewnętrznym przekonaniem. Co może się wydarzyć, na co zasługujesz, kim jesteś, czego chcesz i tak dalej, i tak dalej. Po prostu odbija to twój zewnętrzny świat. I ja znalazłam w tym swojego rodzaju poczucie ograniczenia. Ale tak naprawdę to poczucie ograniczenia było adekwatne do mojego zbioru przekonań na temat tego, co jest w życiu możliwe. I przyszedł taki czas, że bardzo chciałam wolności. Właśnie od własnych tak naprawdę przekonań i od tego, co odbijało się na zewnątrz. Chciałam wolności. Zaczęłam wierzyć w tą wolność. Zaczęłam kwestionować wszystkie wierzenia na temat tego, jak powinna wyglądać życie, rodzina, codzienność i tak dalej. I wyzwoliłam się z tego jakby we własnym umyśle. Poczułam wewnętrznie, że chcę, żeby moje życie i może ono zupełnie inaczej wyglądać, że chcę podróżować, że chcę być wolna przede wszystkim. Wolność to była taka kluczowa tutaj, kluczowe słowo w tym procesie, ale też cały czas bycie w ruchu, bycie w podróży. Nie. W pewnym sensie i w momencie właśnie, kiedy ja nie posiadałam tak naprawdę swojego miejsca, byłam trochę tu, trochę tam, do niczego się nie przywiązywałam. Dzisiaj byłam tu, jutro byłam tam. Cieszyłam się z drobnych rzeczy. Byłam tu i teraz, ale nie byłam w tym osadzona, tylko taka, wiecie, no jak z kwiatka na kwiatek.
I tak naprawdę zostawiłam też za sobą wiele rzeczy, nie zmierzając się z nimi, tylko po prostu w pewnym sensie uciekłam przed konfrontacją, odizolowałam się, bo w tamtym momencie to była najlepszy sposób, nie to, że to oceniam, tylko po prostu taki był wtedy czas dla mnie. Taki mój sposób na to, żeby czuć się dobrze. Ale co się stało? Przyciągnęłam po prostu osobę, która odpowiadała mojemu własnemu wewnętrznemu, mojej własnej wewnętrznej przestrzeni, bo ja taka byłam. I w pewnym momencie to też się wypaliło, bo okazało się, że chcę jakiejś stałości w tym. Że chcę mieć rodzinę, chcę mieć swoje miejsce. I powiem wam szczerze, że to doprowadziło mnie do bardzo ciekawego momentu, w którym dostrzegam, że z obu tych doświadczeń i obu tych relacji, które były w sumie totalnym przeciwieństwem, osadzenie, poczucie ograniczenia, ta codzienność, nuda i tak dalej, i tak dalej, a obok ekscytacja, zmienność, codziennie coś innego, nie wiadomo co się wydarzy, przygoda, podróż, wolność, przeciwieństwo. Ale niesamowite w tym wszystkim jest to, że siedzę sobie tak teraz tutaj i myślę o tym, że z obu tych doświadczeń chcę wykrzesać wartości i tak naprawdę połączyć potrzeby z jednego i z drugiego w całość i stworzyć jakby trzecią nową wartość w sobie. Czyli dochodzę do wniosku, że chcę być człowiekiem, który ma swoje miejsce na ziemi, który jest osadzony, ale w sensie w sobie osadzony, tak, że potrafi stworzyć to osadzenie na zewnątrz, tylko że to właśnie osadzenie na zewnątrz wynika z wewnętrznego osadzenia w sobie, a nie odwrotnie. To jest bardzo ważne. Chcę być człowiekiem, który potrafi być właśnie stabilny w sobie, tworzyć taką codzienną, opartą na sercu już teraz, a nie na oczekiwaniach zewnętrznego świata rzeczywistość, cieszyć się tym i dbać o siebie w codzienności, który będzie przejawiał cechy wytrwałości, na przykład w dążeniu do pewnych rzeczy, w tworzeniu pewnych rzeczy, a często nawet nie tyle, że ciężką pracą, właśnie nie, to też jest kolejna taka rzecz, że wytrwałość i dążenie do celu, czasami to jest po prostu zawierzenie I robienie w lekkości jak gdyby rzeczy, które prowadzą nas pewną drogą. Zaufanie, że to wszystko się ułoży, układa już teraz i że przyjdą cudowne zbiegi okoliczności na moją drogę i przychodzą już teraz i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie mam tutaj na myśli takiego wysiłku, jaki proponuje nam świat, walczenia, zabiegania i ciężkiej roboty, tylko ten wysiłek dotyczy raczej wytrwałości i zaufania wewnętrznego, że życie nas w lekkości zaopatrza we wszystko, czego potrzebujemy. Na drodze, na naszej drodze. Nie tyle do celu, tylko bardziej powiedziałabym drodze, która już jest celem, która rozwija swoje kolejne stopnie przed nami. A kolejna rzecz to jest taka, że chcę nadal czuć w sercu wolność i łączyć tak naprawdę te dwie pozornie przeciwstawne kwestie. Osadzenia w sobie, ale też ogromnej wolności, poczucia, że wszystko jest możliwe, przygód, podróży, zmienności życia, spotykania różnych ludzi, doświadczania różnych fajnych, ekscytujących rzeczy, bycia w różnych fajnych miejscach, czy to z ludźmi, czy to po prostu w naturze, czy to w ciszy, czy to w radości i śpiewie wspólnym z innymi i tak dalej, i tak dalej. I tak naprawdę dociera do mnie, że dzięki tym dwóm doświadczeniom zdobyłam szerszy obraz tego, jak chcę się przejawiać i jak chcę, żeby przejawiała się moja zewnętrzna rzeczywistość jako odbicie mojej wewnętrznej. Nad jakimi wartościami chcę w sobie, może powiedziałabym tak, nie tyle pracować, co na jakie wartości chcę pokierować swoją uwagę. Jaką rodzinę chcę tworzyć, jaką rodziną chcę być. Dla siebie i dla innych. Więc chcę tutaj powiedzieć to, że każde nasze doświadczenie niesie w sobie jakąś perełkę, którą możemy później jak gdyby z każdego doświadczenia zbierać te perełki w określaniu naszych preferencji i uzbierać sobie całkiem niezłą kolekcję perełek, kiedy już naprawdę wiemy, co ma dla nas wartość. Kotek mi się tutaj na fotel <laughs> wpierdzielił. Co ma dla nas wartość, co chcemy tworzyć. Ale nie bójmy się też pewnych rzeczy odpuszczać i stwierdzać, nie, to jednak nie jest dla mnie. Jednak nie, jednak wolę tak. To jest wszystko po to, żebyśmy określali swoje preferencje. Co jest kompatybilne z naszą duszą, z chęcią naszą wewnętrzną, aby doświadczać pewnych rzeczy. Dzięki, konstrukcja, że mi tu pomogłaś. Proszę bardzo, a gdzie ty poszedłeś już? Już poszedłeś, chciałeś wyjść, tak? Moja mała wiewiórka ze mną jak zwykle jest.